Witajcie, Agnieszka Weduta z tej strony. Słuchajcie, znacie mnie z branży zdrowia, wellness, fitness już przez wiele, wiele lat. Tak naprawdę pewnie niektórzy z Was obserwują mnie nawet kilkanaście lat na social media, gdziekolwiek w, w świecie internetu. Kochani moi, chciałabym Wam pokazać i powiedzieć o LiveGood dwa słowa odnośnie produktów, ponieważ wiecie, że promuję tą firmę, promuję tego producenta i tego dystrybutora, ponieważ po pierwsze chcę, żebyście wiedzieli najważniejsze konkrety w tym króciutkim wideo. Dlaczego LiveGood i dlaczego w ogóle zmiana produktów, zmiana firmy i zmiana w ogóle podejścia też do właśnie produktów. Po pierwsze dlatego, że te produkty są o siedemdziesiąt pięć procent taniej średnio niż w innych firmach M L M, to jest po pierwsze. Druga sprawa jest taka, że mamy do dziewięćdziesięciu procent rabatu, czyli są te produkty tańsze od cen detalicznych, cen dla klienta detalicznego, dla członków oczywiście firmy LiveGood, dlatego stałam się członkiem i polecam być członkiem firmy LiveGood. Kolejna rzecz, że to jest ale, tak naprawdę alarm firmy LiveGood wobec wszystkich innych firm M L M, które zarabiają krocie na marży, na produktach, sprzedając to nawet partnerom biznesowym czy członkom swoich firm, czy klientom tym bardziej. W różnych innych firmach M L M, a byłam w ich topowych, top najlepszych firmach, sprawdziłam te firmy, wiem, jeśli chodzi o branżę M L M, że to są, sami wiecie, że używaliście ogromne pieniądze, miesiąc w miesiąc wydawane na produkty. I biorąc pod uwagę te produkty i odżywcze, i oczyszczające, i na energię, i na fitness, przy fitness, przy siłowni, mamy tak bogaty wybór na świecie w tej chwili produktów z różnych firm M L M, że warto sobie zadać, zadać pytanie, dlaczego firma LiveGood gwarantuje nam cenę, cenę, która jest realnie dla każdego. No i są to firmy, są to ceny, przepraszam, firm takich jak Walmart, Costco i tym podobne. To są supermarkety w Stanach Zjednoczonych, gdzie ceny mamy dosłownie sklepowe przy jakości organicznej, przy jakości najwyższej na świecie, z rządowym certyfikatem U S D A. Tak, Ben Glinsky, firma LiveGood poszła zupełnie innym modelem, modelem takim, gdzie gwarantuje każdemu członkowi, klientowi najniższą z możliwych cen dla, dla nas wszystkich, aby kupować te produkty. I dwa, żeby mieć najwyższą jakość. Nadal jest to jednak Ameryka, nadal jest, są to oczywiście certyfikaty rządowe organicznych produktów i składów. I co, e, chciałabym podkreślić, ciekawe jest to, że już teraz tym bardziej jest wybór dla klientów, dla partnerów, dla członków firm M L M. Jest wybór między bardzo drogim i przedrożonym produktem. Dawno nie trzeba kupować tego typu produktów, ponieważ jest alternatywa. Jest od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest alternatywa, jest LiveGood. Mamy produkty za osiem dolarów, od ośmiu dolarów, słuchajcie, amerykańskich, Po dwadzieścia parę dolarów. To jest po prostu cena, dwadzieścia chyba osiem to jest najdroższy produkt, który w ogóle u nas jest w tej chwili. I cały czas będą wchodzić nowe produkty. W tej chwili już jest dwadzieścia parę produktów. Do końca przyszłego roku ma być ponad dwieście produktów. I ma być tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Jedno jest pewne, te produkty są naprawdę świetne, działają od razu, wypróbowałam, działa natychmiast. I jeśli chodzi o produkty na energię, oczyszczające, detoks czy odżywcze, antyrakowe, przeciwchorobowe i przeciwko różnego rodzaju dolegliwościom, trzy czwarte chorób cywilizacyjnych, załatwia, załatwiają te dwa produkty. Jeden produkt kosztuje osiemnaście dolarów na miesiąc, słuchajcie. Więc LiveGood wychodzi naprzeciw osobom, które chcą żyć na suplementach również, odżywiać się super i daje super food, super rośliny organicznej jakości, słuchajcie, z rządowym certyfikatem amerykańskim. Organic w, w przypadku tego produktu czy tego osiemnaście dolarów na miesiąc, trzydzieści porcji. Więc jest to absolutnie bezkonkurencyjna jakość i cena. Więc można, można. Ja dodam, że na przykład ten produkt Super Greens, który jak widzicie jest zielo-, masę różnych produktów ma w, so-, w skła-, w składzie, mm, roślin zielonych. To jest, słuchajcie, coś, co muszę powiedzieć. Muszę. Słuchajcie, ten produkt ma w sobie między innymi wśród osiemnastu różnych, e, produktów super roślin świata, ma moringę, olejodajną moringę. A jak wiecie, ja pracowałam z firmą, gdzie promowałam moringę olejodajną. Tam płaciłam sto dwadzieścia dolarów do-, amerykańskich miesiąc w miesiąc za jedną porcję na jeden miesiąc za tylko moringę olejodajną. Tutaj mam moringę olejodajną wraz z siedemnastoma innymi super roślinami ze świata. E, I oczywiście ta moringa, jak i inne produkty są organiczne. W tamtej firmie nie było organiczne. Ludzie kupowali, tysiące klientów i partnerów miałam w ciągu, w ciągu dwóch lat. A teraz z tym produktem to jest po prostu wszystko, co jest najważniejsze, więc polecam Wam, wejdźcie w link, kliknijcie w link, zapoznajcie się z tymi produktami, ponieważ nawet czy to koktajl odżywczy biał-, wysokobiałkowy, e, czy to na energię, produkty takie, które dają powera, e, aktywnym osobom, tak? Dają energię i to jest typowy energetyk, naprawdę energetyk, to są E trzy. Sprawdźcie sobie dokładnie, jakie są produkty w LiveGood, jakie są składy, jakie mają, słuchajcie, też balans, czyli ile zawiera się produktu w produkcie tego składnika, y, który jest głównym składnikiem, bądź składników, bo one wszystkie są bardzo bogate. I zobaczcie sobie w proporcjach, jak wychodzi porcja w centach dolara, słuchajcie, tak tanio dla jednej osoby. Więc wreszcie możemy, słuchajcie, korzystać z produktów suplementacyjnych do wewnątrz, e, czuć się super, być, e, pełnym energii, pełnym sił, za minimum finansów, tak naprawdę ze sto procent gwarancją satysfakcji, bo to gwarantuje firma LiveGood, więc życzę Wam, abyście również skorzystali z tej oferty, stali się członkami firmy LiveGood i, e, tak jak i ja, tak jak my wszyscy mieli maksymalne rabaty na produkty już od dzisiaj. Kochani, będziecie wdzięczni, zobaczycie różnicę natychmiast, bo nawet takie te osoby jak, jak ja, e, mówią i jednoznacznie po-, mówią o tym, że wypowiadają się oficjalnie na grupie. E, tysiące ludzi jest na grupie Testimonials LiveGood, gdzie ludzie z całego świata mówią, jak Jak inne te produkty są, jak faktycznie one są mocne i jak działają natychmiast, dają efekt od razu dla każdego, kto ich używa. Więc życzę Wam tego i oczywiście zachęcam, wejdźcie w link i dzisiaj jeszcze zajmijcie pozycję, zarejestrujcie się jako członek firmy LiveGood. Pozdrawiam, była z Wami Agnieszka, do następnego wideo!